Dzień dobry, to jest odcinek 33, czyli pierwsza część, bo to jest odcinek z widzami, pierwsza część.
Dzień dobry.
Uważajcie, będą parytety. Mamy mężczyznę najpierw, to jest Mateusz.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, Mateuszu. Mateusz jest dzisiaj ze mną, będzie jeszcze z nami jedna kobieta. Natomiast to jest pierwsza część odcinka 33, kończącego ten sezon. Cieszysz się bardzo, że kończysz ten sezon, prawda?
Jestem niesamowicie podekscytowany, stresik na maksa.
Bo musisz... <laughs> Stresik na maksa. Jak w radiu. Tylko tu nie wygrywasz 100 tysięcy, no co najwyżej przejażdżkę. Dzisiaj postanowiliśmy sobie tak luźno porozmawiać. Zupełnie bez spiny.
Od razu lepiej.
Jak już rozmawialiśmy tak poza anteną, jak się zgłaszałeś do tego odcinka, to interesujemy się obaj motoryzacją.
No tak, ja zacząłem w sumie, jak zacząłem robić prawko?
Kiedy zacząłeś robić? Wtedy już można było robić od
Wiesz co, ja jestem troszeczkę od ciebie starszy, ale ja je zacząłem robić dosyć późno, bo ja wtedy jeszcze mieszkałem niestety z rodzicami i miałem taki warunek, że zdasz maturę, to dostaniesz prawko, dostaniesz się na studia, to zapłacimy ci za prawko.
16, czy nie? Jesteś. No.
Skończ pierwszy rok, skończ drugi, obroń się, tak dalej, tak dalej.
Okej. No.
Powiedziałem nie, nie ma opcji.
Czyli w tym przypadku to wszystko po maturze.
Wcześniej, musi być wcześniej.
To jest taki stały tekst, po maturze.
Nie, ja zacząłem na pierwszym, drugim roku studiów robiłem prawko. Bo jeden rok zacząłem studia, nie skończyłem ich i przerwałem i zapisałem się na zupełnie inną bajkę i wtedy zacząłem robić prawko, zrobiłem za drugim razem.
Na pierwszym, drugim. Bo?
Poszedłem na biologię zaraz po maturze, bo jestem po biolchamie.
No. No.
I jakoś tak nie byłem w stanie znaleźć, co mnie interesuje, więc poszedłem, no to biologia poszedłem sobie.
Mhm.
Nie skończyłem, na botanice się poddałem, postanowiłem, żeby lepiej ja opuszczę studia, zanim mnie sesja wygoni, więc taka była bardzo prosta historia. Później, <clears throat> wiesz co, ja na początku czerwca złożyłem papiery na rezygnację i chyba po 2 <laughs> miesiącach tak naprawdę dostałem odpowiedź, że mnie wykreślili i że bardzo im przykro i ten.
Egzamin cię odstraszył. No. Że im przykro.
Ale nie było im aż tak bardzo przykro, bo nie płaciłem za te studia. Później poszedłem na nauczyciela języka angielskiego, bardzo popularne studia u siebie w Siedlcach
A, no tak. I?
i skończyłem licencjat jak najbardziej bezproblemowo.
Uczysz język, znaczy możesz uczyć języka angielskiego.
Tak, mogę uczyć języka angielskiego aż do liceum, na studia niestety nie pouczę studenciaków jeszcze, bo nie mam magistra. Magistra teraz kończę pisać, drugi rok już go piszę.
Też z tego.
Nie, poszedłem na tłumaczenie specjalistyczne, bo raczej poszedłem na anglistykę stricte z pasji, bo uwielbiam ten język, bardzo lubię uczyć, bardzo lubię rozwijać w ludziach pasję, motywować ich.
Mhm.
Może sam jestem leniem przeokrutnym, w tym momencie pozdrawiam moją narzeczoną, która codziennie cierpi przez to.
Jak ma narzeczona na imię?
I Karolina.
Karolina. Pozdrawiamy Karolinę. Bo będzie oglądać, mam nadzieję.
Tak, powiedziała, że nie mam prawa wstawić tego na Facebooka, dopóki sama tego nie obejrzy.
No to w takim razie co robisz na co dzień?
Na co dzień <clears throat> tworzę, obrabiam, bawię się napisami do filmów i seriali w takiej dużej korpo warszawsko-międzynarodowej w sumie.
Czym się parasz? Ło. Mhm.
I w tym momencie pozdrawiam też Katarzynę, szefowo, przed chwilą do mnie dzwoniłaś, także już wiesz, że to wtedy.
Rozmawialiśmy, tak.
Tak. No i ogólnie, jeśli widzisz gdzieś tam film Disneya, to wyszło od nas na przykład.
Tak? Ale ty pisałeś te napisy.
Nie, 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 nie. Ja zajmuję się stricte aspektem technicznym, tłumaczy zupełnie inna bajka, inna ekipa.
Ty tu zajmujesz się tłumaczeniem.
Tłumaczy stricte. Ja zajmuję się aspektem technicznym, żeby to wszystko ładnie wyglądało, tak jak idzie
Mhm.
już do klienta, z powrotem wraca, to już media, napisy, wszystko ślicznie. Więc jeśli ktoś widzi, że napisy gdzieś tam nachodzą, to to nie byliśmy my. Szukam auta takiego pierwszego w ogóle dla kierowcy, który się będzie wprawiał w jeździe po Warszawie. Wiesz, mamy prawko z narzeczoną, ale mało, bardzo mało jeździmy.
Ale nie jeździcie.
Jak wrócimy do domów, to wtedy pożyczymy od rodziców samochód i można pojeździć, nie? A tak to po Warszawie szkoda mi po prostu kupić auta za dobrą kasę, jak nie mam wprawy.
No. Mhm.
Tu stuknę, tu ktoś mi przytrze, nawet nie ze swojej winy, a z winy kogoś innego, cokolwiek.
Nie, no wiem jak to jest. Potem nawet ci kartki nie napiszą.
Chcę wyrobić sobie...
Ja miałem tak w poprzednim samochodzie, dwa boki miałem poprzecierane i zero odzewu.
O.
Po prostu ktoś to ma w dupie, no generalnie nie chce mu się za to płacić, wiadomo.
Nie, coś to nie...
Albo w ogóle ubezpieczenia nie ma, to też jest przecież nagminne.
Zarejestruję na tatę trochę, żeby te zniżki były tańsze.
No, bo to zniżki potem lecą, tak.
No,
A niektórzy robią tak, że rejestrują sobie przyczepę na przykład na siebie, czy przyczepa stoi, a dopiero są zniżki.
<laughs> nie spotkałem się z tym jeszcze.
Bo oni, wiesz, no to nie będzie miała żadnej stłuczki, bo przyczepa nie jeździ.
No tak.
Kupujesz jakiegoś starego grata za kilka stów i rejestrujesz go na siebie.
A propos grata, przypomniałeś mi jeszcze te czasy, kiedy zaczynałem robić prawko, koledzy już mieli. To kupowali nagminnie dosłownie maluchy.
Jest.
200, 250 zł, maluszka, zatankować, drugie tyle wiadomo był wtedy wart.
No tak, tyle co bak.
Albo na promocji to wiesz, pełny bak gratis, nie? Jechali gdzieś tam na jakieś lasy, na jakieś pagórki, offroad pełny, maluch.
A to tam dużo, dużo to paliło?
Maluch?
No.
7-8 litrów tops?
Tak?
To znaczy, wiesz, jak na obecne standardy, no to to jest dużo.
No dużo.
A jak na taką małą pierdziawkę, która ma dać ci fun i zdezelujesz ją, nie będzie ci jej szkoda na dwa razy na wyjazd gdzieś na lasy, na jakieś pagórki, szutry, cokolwiek.
No.
I jak się sprawdzał taki maluszek?
Wiesz co, nigdy prywatnie tym nie pojechałem, ale
Bo ja słyszałem, że to jest całkiem dobre auto offroadowe właśnie. Bo niektórzy z tego robili taką maszynkę.
no chłopaki mówili, że był fan niesamowity, szczególnie, że no gorzej, że strefa zgniotu kończyła się na silniku.
No, ale do dzisiaj jeździ, a powiem ci, że byłem na Kubie niedawno i tam jest więcej maluchów niż u nas. Bo tam kiedyś tak, no wiadomo dlaczego przyjaźń polsko-kubańska kiedyś istniała. No więc oprócz tego, że nasi studenci tam jeździli, no to mamy tam teraz też dużo maluchów i normalnie jeździ Fiat 126P z napisem Polski Fiat. Tylko że no wiadomo, klimat ich zmusza do tego, żeby jeździć z otwartą klapą z tyłu, bo inaczej by im się trochę przegrzał.
Jeździło się tak, jeździło się tak.
No jeździło się na wakacje do Bułgarii, nie?
Ostatnio pobrałem sobie apkę do nauki angielskiego, japońskiego, przepraszam, bo kręci mnie ta kultura i tam pierwsze słowa, które były w samej apce, że apka polega na nauczaniu języka, ale nie da się go dobrze nauczyć, jeśli nie wejdziesz w tą kulturę w całości.
Mhm.
I coś w tym jest. Dragon Balla oglądałeś?
Nie, przyznam, że tego nie oglądałem.
Nie jesteś mangaką, nie lubisz anime i tym podobnych.
Nie, nie, raczej nie. Nie, ale Pokemony oglądałem, to też anime.
Tak, to też anime, ale ja pamiętam jeszcze siedziało na podwórku jakiś tam zegarek za 5 zł był, żeby godzina była, był budzik ustawiony Dragon Ball, lecimy! Wszyscy do domu, każdy do siebie, Dragon Ball z powrotem na podwórko.
Słyszałem tę historię. Ale nie, ale nic poza Pokemonami nie oglądałem.
Ale tak jest, tak było. Cóż, każdy lubi co innego.
Nie, ale to akurat to miałem naprawdę dużą fazę, bo ja na tym Game Boyu to też przegrałem sporo w ten Pokémon.
Nigdy nie miałem Game Boya, zawsze grałem na emulatorze. Powiem ci taką historię, jak jeszcze nie mieszkałem w Warszawie, bo to się niedawno wprowadziłem, jakieś 3 latka temu.
Mhm.
Z kumplem ze studiów jedziemy, gdzieś jechaliśmy do niego chyba. Wysiadamy na dworcu gdańskim metrem, pakujemy się w tramwaj, jedziemy sobie w stronę dalej Bemowa czy Bielan, whatever. Ludzi fest tego tramwaju, Sardynkobus.
Mhm.
Tam Maciek, cholera jasna, gdzie ci ludzie wszyscy jadą? Spoko, następnym wysiądą. Jak to następnym? Co jest za następnym? Arkadia. 500 metrów stąd. Po co? Z buta, lato, 25 stopni.
No.
Pomieszkasz dłużej w Warszawie, przyzwyczaisz się. Miał rację.
No tak.
Nie chce się ludziom i mi czasem się tak nie chce odejść.
Znaczy to jeszcze zrozumiem, ale jak jakieś babki wchodzą z wózkami, jak wyjdą sobie na spacer i <laughs> jadą tramwajem na spacer, no to już jest bzdura dopiero, no.
To dzisiaj wysiadamy z metra i pakują się jakieś takie no typowo małżeństwo, które lubi wstać rano po Kellerisa, znaczy teraz Amarenę. Kellerisa już nie sprzedają w Biedronce, tak?
Okej. No nie wiem.
To oni pełny dosłownie wózek zakupów z Biedronki do metra.
Przedostatnia stacja metra.
Mhm.
Jaki tu jest sens? Ile masz punktów?
Możesz zaparkować gdzieś, gdziekolwiek. Uuu. Ja nie wiem, czy mi się teraz nie skasowało. Właśnie jakoś teraz miesiąc temu. Ale jeżeli nie, ale nie, skasowało mi się teraz. Już teraz powinienem mieć 0 już.
Czy jeszcze tym starym?
14 miałem. Ale to tylko dlatego
Czyli tym starym. Przyznaj się, no. Za co?
raz mnie złapali, jak jechałem w zabudowanym. No tam stówa była, tylko że jeszcze
Mhm.
przed tymi przepisami, co weszły, że nie można było przekroczyć 50, bo tam zabierają teraz prawo jazdy za to.
Wiesz co? Podoba mi się ten przepis.
Ale wtedy jeszcze nie zabierali i tam chyba nie było równo 100, ale jakoś 97, 8, coś takiego, więc dostałem wtedy 300 chyba i 8 punktów.
Mhm.
A drugi razem to też jeszcze starym samochodem, bo to oba starym.
Mhm. No tak, bo mówię, że tego masz pół roku.
Tak, a jeszcze tym nie dostałem żadnego mandatu. No i a tamtym to po prostu pojechałem.
Nie mów jeszcze.
No jeszcze, no pewnie dostanę kiedyś tam. Wyjeżdżałem sobie z myjni, bo go umyłem, wtedy miałem ten matowy lakier taki, ten plastidipem, co go pomalowałem.
Mhm.
No to nie za bardzo można było trzeć gąbką, ani nic takiego, więc po prostu myłem go bezdotykowo.
Mhm.
I wyjechałem z tej myjni, no zazwyczaj rytuał miałem taki, że jechałem, żeby się wysuszył troszkę, no. No to sobie tam przyspieszyłem na Wale Miedzeszyńskim, tam właściwie dzisiaj jechaliśmy.
Mhm.
I pan stał tam akurat za zakrętem, nie było go widać, bo tam jest droga w taki łuk i on sobie stanął za przystankiem, schował się pomiędzy te panele wygłuszające, tłumiące dźwięki.
Mhm. Mhm.
No i ja wyjeżdżam za zakrętu, tam jechałem tak dosyć szybciej, żeby mnie przewiało. No i mnie zatrzymał. To wtedy było 206 punktów, więc miałem 14. A od kiedy ty oglądasz w ogóle ten program?
Od drugiego odcinka bodaj.
Naprawdę?
Drugiego czy trzeciego, wiesz, mam tragiczną pamięć do imion.
Jej. Drugi był z Cybermarianem, trzeci był z Rokiem.
A pierwszy był z Rojem, to z Rokiem, od Roka, to trzeci.
Z Rojem. To jest trzeci.
Od trzeciego odcinka cię oglądam, wpadłeś mi w polecanych.
Remigiusz. Naprawdę? O, dzięki YouTube, dzięki.
Mhm. Wpadłeś mi w polecanych i wtedy obejrzałem sobie od razu dwa poprzednie odcinki.
Doceniam bardzo. <laughs>
Mariana wtedy w ogóle nie wiedziałem, kto to jest.
Aha.
Ale później jak zobaczyłem, ej, to ten od Mixa.
No.
Roka wtedy nie miałem też bladego pojęcia.
Marian, fame ci zrobiłem.
<laughs> Nie, i tak naprawdę no jakieś 2 lata siedzę, tak częściej oglądam YouTube. A to było z nudy, bo w pracy nie miałem co robić.
Oglądałem. To w pracy mnie obejrzałeś?
Nie, to w drodze do pracy, na telefonie.
A, w drodze.
Bo ja się od grudnia param, żeby w końcu siąść, zmontować ten głupi materiał.
I co to będzie?
Czy wiesz co, ja nagrałem trening, taki bardzo, bardzo basic trening. Taki domowy, 3 ćwiczenia na brzuch, jakieś tam pierdółki dla osób, które Wiesz co, tak zauważyłem, że ludzie, jeśli chcą ćwiczyć, to skupiają się na jakichś takich pierdółkach typu brzuch, typu pośladki u kobiet, typu chcę szybko napakować.
Zrób klatę w 3 tygodnie do wakacji.
Tak, projekt plaża na szybko, nie? Teraz za 2 miesiące się zapiszą i nagle się obudzą z ręką w nocniku, że się nie da. Bo się nie da.
No to na czym polegają te twoje ćwiczenia?
Znaczy to wiesz, takie jakieś 3 proste ćwiczenia naprawdę dla których kogoś, kto potrzebuje, kto chce zrobić brzuch po 15-20 minut ćwiczyć coś w domu i tyle. Ale to jest takie, no, niby się przyłożyłem do tego, żeby to nakręcić fajnie, żeby to wyglądało, ale muszę to zmontować, wrzucić to. No!
No tak chodzi.
Wiesz co, tak ogólnie, bo tak jak słuchałem i wywiadów twoich z innymi rozmów, na przykład z DJ ostatnio sobie przypomniałem, bardzo typa akurat lubię.
No.
I on wspominał o prywatności i popularności, że zaczyna być namolny. Też to czujesz?
Że ludzie zaczynają być?
Mhm.
No są takie przypadki, kiedy ktoś po prostu pisze do ciebie, bo na razie nie ma innej możliwości.
Mhm.
Bo ja akurat tak mogę z tej strony o tym powiedzieć, bo na razie na ulicy to ludzie do mnie nie podchodzą. Czasem tam mnie poznają, napiszą do mnie potem, że mnie widzieli, ale jednak nie ma takiego bliskiego kontaktu. Ja nie mówię, że ja muszę mieć ten dystans, że ja jestem pan z internetów bo sam wiesz, że nie. No, rozmawialiśmy sobie, jeżeli ktoś ze mną normalnie rozmawia i nie nadużywa jednak tego czasu, <laughs> który mogę mu poświęcić, to wiadomo, że ja też mam inne rzeczy i każdy je ma. Ale jeżeli ktoś do mnie pisze, wiesz, co poranek, co tam, jak tam, co u ciebie, co robisz, czy nagrasz to, czy tamto, co myślisz o tym, no jednak sami dobrze wiecie, że i wy nie mielibyście czasu na takie rzeczy odpowiadać.
Ale ktoś to słusznie już powiedział, że to jest na takiej zasadzie, mi się przynajmniej tak wydaje jako widza, dużo jednak oglądam tych YouTube'ów, że YouTuberzy starają się wychodzić z taką, żeby ich ludzie widzieli jako osobę, taki ziomek z ulicy, taki zwykły Kowalski, niczym się za bardzo nie wyróżniający.
No. Tak. Ja też to...
Prócz tego, że jest rozpoznawalny, więc oni skracają strasznie dystans, ty, wy.
Tak, oni skracają dystans i...
I tutaj ludzie nie widzą, że ej, ja też mam swój świat, to jest moja strefa komfortu, którą ty naruszasz. Powiem ci faktycznie zapisać się na siłownię, chodzić na 7 rano jest genialna sprawa.
<laughs> O Jezu, nie wiem, czy bym dał radę.
Bo nienawidzę wstawać rano. Ja nienawidzę wstawać rano, naprawdę, powiem ci.
Ja też nienawidzę, dlatego ja bym się nie podjął takiego zadania.
A właśnie dlatego chodzę. Właśnie dlatego chodzę, powiem ci, bo
Dobrze sobie coś takiego narzucić.
tak, wstaję sobie po 6, ogarnę się troszeczkę, zjem coś, żeby... Znaczy najpierw zjem, później się ogarnę, bo trzeba tak troszeczkę dać żołądkowi odpocząć.
Pójdę, dostałem rozpisany trening, więc 2 godzinki spędzam na siłowni razem z prysznicem później.
No.
I pyk, do roboty od razu w metro i do roboty. Powiem ci, że naprawdę dużo mi daje ta siłownia, bo mam motywację do wstania rano, mam lepszy humor, naprawdę nie sądziłem, że to aż będzie tak odczuwalne.
Mhm.
Jem więcej, co jest straszne dla mojego budżetu. No i dlatego chcę robić, motywować innych przez to, co mnie teraz motywuje, ranne wstawanie.
Ale to będzie jakiś kanał na YouTubie?
Tak, chcę tak to zrobić. No wiesz, dla pasji stricte, bo mnie to naprawdę kręci to, że ja jestem w stanie komuś pomóc przez swoje prywatne doświadczenia, które naprawdę mnie gnoiły za młodu.
No, w takim razie ja szczerze czekam na twój materiał pierwszy.
Na pewno podlinkuję, jak uda mi się nakręcić. Dzięki piękne za fajną przejażdżkę. Fajnie.
Dziękuję bardzo. To był Mateusz. Możesz się pożegnać z widzami. To był Mateusz. A teraz czekamy na Gosię, bo Gosia będzie kolejnym gościem.
O, super.
I do czego was również motywujemy? Do tego, żebyście oczywiście kliknęli łapkę w górę, bo to wiadomo, to trzeba polecić.
Tak, tu, tam pewnie będzie.
Wypowiedzcie się, ja to bardzo cenię i będziemy odpisywać na komentarze.
I tutaj klikajcie w subskrybuj, bo naprawdę fajny kanał.
No. No to mówi gość, który oglądał to od trzeciego odcinka i widział pewnie już wszystkie materiały.
Tak, jak na razie wszystko.
Dobrze. No, więc żegnamy się, dziękujemy wam bardzo i do widzenia.